Już to nagrywam. <laughs> Cześć ludzie.
Na serio to nagrywasz?
Tak.
<laughs> Dobra, to nagrywaj.
<laughs> To jest nasza progra.
No tak. <laughs> Bardzo. 5 na 5 i 5 na 7. Jej! No i teraz Ken jeszcze go ściśnij. A ja będę miał zaszczyt.
Bo Kennen ma jakieś dziwne ulti.
Jakoś nie zauważyłem. Moje pole. No Boże!
Nie, ja uciekam!
<laughs>
Dwa.
To ja zrobię szybki Kha'Zix.
Nie, będzie szybka Asza.
O, nie, szybka.
O kurde!
Kasza cokolwiek.
Nasz najlepszy mecz w grze!
<laughs>
Dobrze, asysta! <laughs>
Jaka podnieta. Kennen 14-2, what? 14-3. Nar. Już nie. Boże. Dobra, weź wciskać tego mistera. No cisk, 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 cisk. Czarny tasak, szabelek. Znaczy nic nie daje. 5 na 6 i 5 na 8.
Kupcie sobie ciskanie w banie.
Epicki. Co?
Ciskanie w banie. A to jest w ogóle nasza nowa seria League of Legends.
Skanie. O, ja mamy OP. I? Czy mam killa? No nie, zreal.
To jest League of Legends. To będzie bardzo fajna seria. Po prostu taka fajna, że się puszczam zaraz.
O, zabiłeś, brawo. I zginiesz jeszcze.
Nie, nie zginę, nara.
No mogłeś skinować.
Nie, nie miałam stuna, wiesz?
A, dobrze.
Użyłem na Miss Fortune. <laughs>
Are you ready for it? Tu nie mamy wieży, nie ma.
I widzicie ludzie, jacy my jesteśmy pro w LoLu.
Tak. 5, 7 i 6.
<laughs>
O ty. O ty.
Ale miód. Tak, ale miód. Wszyscy ale miód.
Miód.
To się nagrywa pewnie dopiero z minutę.
A ja wiem. Moje pole.
<laughs>
A, Stealer. Report. Report for fall stealer. Fall stealer.
Jeśli jesteście mądrzy, to oglądajcie ten filmik, a jeśli nie, też oglądajcie.
Oddychasz? Subskrybuj.
Ale oni nie oddychają, spokojnie. No nie, użyłem, po co ja użyłem ulti? Moje miniony!
O, jest.
Ej, patrz! Minionowi przeciwnemu daje tarczę. Ej, stankujemy to. O kurde, kurde, kurde! To jest Trollgame. Widzicie, ludzie, jaki jest Trollgame?
Nie, nie może mnie zabić. On nie może mnie zabić. Spowolnienie.
Spowolnienie! Pip.
A ty jeszcze żyjesz. Może.
No ja żyję! Patrz, ja chodzę po dżungli. Tristana mnie goni.
Serio?
No.
Nie gonicie, bo nie widzę jej.
A, Tristana już sobie poszła. Dobrze. No to ja zbuszuję doba.
Zbuszujesz czy spuszujesz?
Zburzuję. Ty też mów takim głosem, bo czuję się za modny.
Burza.
Oleg.
Co?
Ty też mów takim głosem, bo czuję się za modny.
Co mi to obchodzi, nie ma. No dobra.
Ej, patrz, oni do mnie idą.
Kogo, co?
Wiesz, że oni teraz do mnie idą? A ja się do...
Po czarnym tasaku wampirus. Na krwiopijec.
Nie, kup sobie lekką szatę, to będzie najlepsze.
Nie, wiesz co sobie kup?
Co?
Patrz! No i moje pole, moje pole, Mara, bo cię moje pole, Trollgame.
Jaki troll?
Oj. I no.
To był najgłupszy odcinek w moim kanale.
Mam pomysł, surrender.
Surrender. Yes! Dlaczego? Kto dał na nie?
Tam tego filmiki.
<laughs>
No co? Nie.
Patrzcie, ludzie, moja grafika to jest 260 na 1.
A serio?
<laughs>
Nie myślę, że zaraz przegramy. Ja od razu piszę ukośnik al.
Ja mam piksele w lolu, GG.
Każdy ma.
Ale zobaczcie, jak jeszcze ochronię. Patrz, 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 patrz. Patrz, jak ich zabiję.
A, moje pole! To jest ideał. Ale zabiłem zero. Ale przegraliśmy. Ale gra
Dostaje się reporta, widzowie. Ale za oglądanie tego filmu.
Dobra, dobra.
Lajkujcie ten film.